Bo bitwa okultystyczna jest nieprawdopodobna. Miałem spotkanie z księdzem egzorcystą z krajów anglosaskich. Moi drodzy, każda plebania jest nieprawdopodobnie atakowana, każdy klasztor czy dom katolika nieprawdopodobnymi obrzędami okultystycznymi, aby wam zaszkodzić. Mamy sakramentalia, mamy sposoby bronienia. Daję przykład. Przyjaciel kapłan opowiedział mi o kapłanie, nie Polaku, a Angliku, czy Amerykaninie, który miał bardzo pobożną rodzinę u siebie przy ołtarzu gorliwych pobożnych. Pewnego razu koło jego plebanii kręci się kot, taki obskurny, taki wychłestany, więc go przygarnął i postanowił go utuczyć. Daje mu parę tygodni jeść, a kot nic nie przybiera, zawsze dziwny, więc wpadł na pomysł, żeby odmówić nad tym kotem egzorcyzm, bo są egzorcyzmy też nad zwierzętami. Mam dla was radosną wiadomość, są również egzorcyzmy w kościele nad każdym stopniem masońskim. Ale w Polsce kto o tym wie? No jak Kunta Kinte, rozumiecie? To, to, to w Polsce nie wolno nic mówić, bo tu nic nie jest chorego. I rozpoczął nad tym kocurem modlitwę. Kocur przed nim siedzi, on się modli. Ty, jak ci kocur zaczął głowę, wa, wa, ona, wa, wa, skoczył mu na kark, wbił mu pazury w kark. Więc ten sobie uświadomił, że do czynienia z diabłem ma w tej chwili. Złapał kocura, wyrwał go ze swojego ciała, trzyma i omadla, kocur się uspokaja, wyciszyło się wszystko. Dopiero tajemnicę poznał za kilka dni, kiedy poszedł, chciał odwiedzić tą rodzinę najbardziej gorliwą przy swoim ołtarzu. Wchodzi do mieszkania, nie chcieli go wpuścić. A tam pomniki Buddy, różne drzewka, różne symbole. Okazuje się, że ta rodzina mu podrzuciła tego kocura. Był on anteną komunikacyjną, że tam wiedziano wszystko, co się dzieje na plebanii. Od tego czasu ta rodzina przestała już przy parafii działać i do kościoła chodzić. On się ich pyta, jak wy możecie Boga połączyć z tym, co wy tu macie w pokojach? Świątynię okultyzmu. I kapłani, którzy wierzą, katolicy, angielscy czy amerykańscy, biją na alarm. Każdy budynek święty w kościele jest atakowany i większość waszych domów takimi metodami. Stąd co mu do, co doradził mu egzorcysta? Weź olej egzorcyzmowany i rób duże znaki na drzwiach, na bramce. Bo olej długo się trzyma w postaci mokrej, rozumiecie? A to nieprawdopodobnie mocno działa na szatana.
Jak mi ten przyjaciel opowiadał, co z nim diabeł wyrabiał, jak go zaatakował, jak obraz Jezu ufam Tobie nabił mu na głowę, jak go mernął o sufit. Dobrze, że miał u siebie w pokoju prywatną kaplicę i tam miał Sanctissimum. Doczołgał się do tabernakulum, oberwał tyle strzałów od szatana w bitwie, fizycznych, rozumiecie, że ledwo otworzył tabernakulum i szatan mu chciał dołożyć już ostatni lewy prosty i ten wyciągnął kustodię Sanctissimum. Jak to trzepło szatanem, jak pycnął o ścianę, jak poleciał na tych filmach, co macie dla dzieci, to tak odlatuje. Dlatego tu polecam was, bogato sobie poznaczcie drzwi swoich domostw, bramy, to takim pokaźnym znakiem oleju egzorcyzmowanego.